Zapraszam serdecznie na przepiękny model czapki zimowej w cenie 29 zł. Jeżeli chodzi o skład, to mamy wiskozę i angorę, piękne biżuteryjne zdobienie. Ten model czapki polecam na dzieci od obwodu głowy 54 cm do osoby dorosłej. To jest model taki młodzieżowo-damski, piękny, naprawdę przepiękny. Do kurtek, do płaszczy, do wszystkiego, do dresów nawet pięknie wyglądają takie czapki. Typ taka delikatna smerfetka. No i co, lecimy z kolorami. My tutaj mamy totalny miks kolorów, jeżeli chodzi o nasze zamówienie, tak? Więc ilość tych sztuk z koloru nie jest za duża, za to jest bardzo dużo kolorów. Kolorek ze mnie, taki delikatny róż. Selmo 5478. Następnie mamy kolor bordeaux. Selmo 5476. Taka brzoskwinka różowa. Selmo 5477. Cudowna szarość. Selmo 5479. Kolor fango Selmo 5472. Śliczna zieleń, ona będzie rewelacyjnie do czarnych płaszczy na przykład wyglądać. Selmo 5474. Kolorek Ecru Selmo 5475. Fiolecik Selmo 5470. Tutaj mamy taki błękit Selmo 5471. Kolejny to jest taki cudny bananek Selmo 5468. I mamy jeszcze taki odcień szarości, delikatnie wpadający w fango. Piękna szarość. Selmo 5469. Gorąco polecam, naprawdę są piękne.